Otóż witam was wszystkich, a dzisiaj zrobimy sobie taki nietypowy filmik, ponieważ dzisiaj sobie nagramy filmik o krakowskiej obwodnicy. Dzisiaj wam opowiem o A cztery, o drodze ekspresowej S siedem i S pięćdziesiąt dwa, które właśnie w tej krakowskiej obwodnicy się znajdują. Pamiętajcie, żeby zasubować ten kanał, ponieważ lecimy po tysiąc subskrybentów, no i zalajkujcie ten filmik, no i dajcie dzwonek, żeby nie przegapić następnych filmów. Myślę, że już sobie zaczniemy od Balic. Yy, zaczniemy dokładnie od węzła Balice jeden, ponieważ yy, autostrada A cztery krzyżuje się z drogą ekspresową S pięćdziesiąt dwa. Yy, na tym węźle można między innymi zjechać na S pięćdziesiąt dwa, czyli na północną obwodnicę Krakowa, no i na przykład na A cztery w kierunku Katowic, Balic, no i właśnie centrum Krakowa. Ten węzeł został otwarty w latach osiemdziesiątych albo dziewięćdziesiątych. Yy, I tam właśnie za tym węzłem w kierunku Katowic znajdują się bramki i punkty poboru opłat, więc jeżeli chcecie się wybierać tą drogą, no to musicie zapłacić. Tam są stawki, więc polecam wejść na stronę A cztery i tam dowiecie się więcej. Yy, przejdziemy już sobie od razu na yy, węzeł Balice dwa, czyli w sumie Kraków-Balice. Yy, i też został otwarty w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. I tam można zjechać na drogę wojewódzką siedemset siedemdziesiąt cztery, między innymi na Kryspinów i Zabierzów, no i właśnie na sam terminal yy, lotniska w Balicach, więc jeżeli chcecie sobie jechać na lotnisko w Balicach, to możecie właśnie na tym węźle zjechać. I właśnie polecam. Przejdziemy sobie już od razu do też dwóch węzłów drogowych, czyli na węzeł Kraków-Bielany, no i na Kraków-Tyniec. No i według Wikipedii y, ta droga została otwarta y, ósmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Natomiast na węźle Kraków-Bielany y, droga wojewódzka, tam się krzyżuje droga wojewódzka siedemset osiemdziesiąt cztery i tam można jechać na między innymi na centrum Krakowa, no i na Piekary i tak dalej. No, no i natomiast na węźle Kraków-Tyniec można zjechać na też yy, na sumie Tyniec, czyli na Kostrze, na centrum Krakowa. No i w sumie to tyle. Lecimy od razu już do węzła Kraków-Skawina. Yy, ten węzeł drogowy, no i właśnie ta autostrada do tego węzła drogowego została otwarta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. No i tam się krzyżuje ulica Skotnicka, no i droga krajowa numer czterdzieści cztery. Można między innymi jechać na Oświęcim, na Zator, yy, na Skawinę ogólnie. No i właśnie ulicą Skotnicką możemy dojechać do centrum Krakowa, między innymi na Dębniki. I teraz już możemy sobie przejść do węzła Zakopiańska, yy, Zakopiański, przepraszam. Yy, ten węzeł się nazywa Kraków Południe, wcześniej nazywał się Opatkowice.
Yy, tam się krzyżuje między innymi Zakopianka w kierunku Zakopanego, no i właśnie ulica Zakopiańska, gdzie można dojechać sobie spokojnie na centrum Krakowa. No i właśnie ta droga została otwarta dwudziestego siódmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku i właśnie to jest ważny węzeł drogowy, bo między innymi na przykład jeżeli jedziemy od strony Zakopanego i chcemy jechać w kierunku Katowic, to właśnie możemy wjechać na ten węzeł. I możemy już sobie przejść na węzeł Kraków-Łagiewniki. Tak, możemy sobie wejść na Kraków-Łagiewniki. Yy, tam się krzyżuje ogólnie yy, yy, ulica Zbigniewa Herberta. Yy, I tak, można zjechać na centrum Krakowa, między innymi na przykład na Galerię Bonarkę i tak dalej. Ale jeżeli jedziemy od strony Zbigniewa Herberta, to możemy jechać w, w kierunku Rzeszowa, no i właśnie między innymi możemy wjechać sobie na rondo i wjechać sobie na Swoszowice. Ten węzeł został y, dokładnie otwarty w dwa tysiące drugim roku. I możemy sobie już przejść do węzła Kraków-Wielicka, gdzie między innymi z A cztery możemy zjechać w centrum Krakowa, no i właśnie na Wieliczkę, ogólnie na Starą Czwórkę. Ten węzeł został otwarty w dwa tysiące trzecim roku i tam właśnie między innymi autostrada się kończyła przez sześć lat do dwa tysiące dziewiątego właśnie. No i z A cztery możemy wjechać na centrum Wieliczki, tam się ogólnie y, krzyżuje droga krajowa numer dziewięćdziesiąt cztery, więc spokojnie i można też wjechać na Prokocim i tak dalej. Więc teraz sobie przejdziemy na węzeł Kraków-Bieżanów. Yy, właśnie ten fragment drogi został otwarty w dwa tysiące dziewiątym roku, dokładnie ten, co teraz omawiam, to właśnie on został otwarty do Targowiska, ale nie o tym na razie film. Węzeł Bieżanów został dokładnie otwarty w, w okolicach listopada dwa tysiące dziesiątego roku i tam się krzyżuje autostrada cztery z drogą ekspresową S siedem i tam S siedem możemy jechać między innymi na Nową Hutę. I teraz sobie przejdziemy na S siedem. Yy, tutaj właśnie yy, w dwa tysiące dziesiątym roku została otwarta droga S siedem do węzła dokładnie Kraków Przewóz, i tam między innymi można wjechać na centrum Krakowa, no i właśnie można jechać w drugą stronę, czyli na przykład na Niepołomice. Ta, tam właśnie na tym węźle ta droga się kończyła przez siedem lat, jeśli się nie mylę. I teraz sobie przejdziemy do węzła Kraków Nowa Huta. Nowa Huta także jest y, nazywaną, y, nazywanym węzłem Kraków Igołomska i tam aktualnie się kończy droga S siedem i tam y, krzyżuje się droga krajowa numer siedemdziesiąt dziewięć, gdzie można wjechać na Nową Hutę, na centrum Krakowa, no i właśnie jechać w kierunku Sandomierza. Tam parę czy paręset metrów dalej kończy się droga S siedem i tam aktualnie dalej jest budowana, więc, więc właśnie w dwa tysiące siedemnastym roku otwarto tą drogę. Do budowanych dróg powie, powiemy sobie potem, a teraz zajmiemy się węzłem Kraków-Mistrzejowice, gdzie tam się krzyżuje ogólnie S pięćdziesiąt dwa i droga S siedem. No i właśnie aktualnie też jest zbudowany taki jeszcze jeden zjazd, gdzie można wjechać na Wzgórza Krzesławickie, no i między innymi też na Czyżyny. Aktualnie ten węzeł jest jeszcze w budowie, więc jeżeli jedziemy na przykład od strony Katowic w kierunku Warszawy, to musimy z S pięćdziesiąt dwa wjechać na drugą jezdnię, czyli na S siedem i potem wjedziemy spokojnie na odpowiednią jezdnię. O, otóż obok węzła Mistrzejowice jest węzeł Kraków-Batowice, gdzie można zjechać na ulicę y, Karola Wojtyły, tam można wjechać na Kraków, no i właśnie na, na Batowice. I na przykład jeżeli będzie korek w kierunku S siedem, to będziemy mogli wjechać sobie na węzeł Batowice, jeżeli jedziemy na Warszawę i, i przez Raciborowice i właśnie wjechać na S siedem w Raciborowicach. Natomiast teraz, teraz sobie przejdziemy na y, węzeł Węgrzce i tam aktualnie y, można sobie zjechać na sta-, starą drogą krajową numer siedem i tam można jechać na, między innymi na Węgrzce, ogólnie na Widomę, no i właśnie w kierunku centrum Krakowa. Yy, wcześniej jak jeszcze nie było drogi S siedem, to jeszcze yy, istniała droga krajowa numer siedem, ale niestety jest tak, że jeżeli jest nowa yy, droga wybudowana, yy, oczywiście ekspresowa, to ta krajowa, czyli powiedzmy teraz jest S siedem, to jest tutaj siódemka, no to niestety ona musi się zamienić w drogę wojewódzką. Przejdziemy już sobie do węzła Zielonki, gdzie można sobie zjechać yy, między innymi na trasę wolbromską. Aktualnie yy, do samego Wolbroma tą trasą nie pojedziemy. Musimy pierwsze wjechać na Zielonki i wtedy sobie spokojnie jedziemy na Wolbrom. Yy, więc yy, tam się aktualnie krzyżuje droga wojewódzka numer siedemset dziewięćdziesiąt cztery. No i przechodzimy do Kraków, yy, Modlnica, węzeł. Tam jest aktualnie już yy, cała wybudowana koniczyna. Yy, to wszystko, co omawiałem wcześniej, czyli od Kraków Mistrzejowice do Modlnicy.
Zostało, zostało to otwarte dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc już prawie miesiąc temu. Natomiast Kraków Modlnica, czyli ten węzeł, który teraz omawiam, został otwarty dokładnie ósmego czerwca dwa tysiące jedenastego roku, więc już trzynaście lat ma. I tam się krzyżuje droga e, krajowa numer dziewięćdziesiąt cztery, gdzie można jechać między innymi w kierunku Bytomia, na Olkusz, no i właśnie też można jechać na y, centrum Krakowa. Zaraz za tym węzłem już spotykamy węzeł Kraków-Modlniczka, yy, gdzie można zjechać na drogę krajową numer siedemdziesiąt dziewięć, czyli można wjechać w sumie na centrum Krakowa, można jechać w kierunku Zabierzowa, Trzebini, Chrzanowa, no i ogólnie w kierunku Śląska. Yy, ten węzeł także został, yy, ten węzeł został otwarty ogólnie w latach osiemdziesiątych i właśnie taka ciekawostka mała, S pięćdziesiąt dwa, która teraz jest tutaj, yy, wcześniej była nazywana autostradą A czterdzieści jeden i to było od węzła Kraków Balice jeden do właśnie Modlni-, yy, do Modlniczki. Teraz to jest S pięćdziesiąt dwa. No i przechodzimy jeszcze do y, ostatniej, y, ostatniego węzła drogowego, który aktualnie jest y, budowany, czyli to, jest, to znajduje się na odcinku Kraków-Mistrzejowice, Kraków-Nowa Huta, dokładnie to się nazywa Kraków-Grębałów, gdzie można zjechać na drogę woje-, gdzie będzie można, y, było zjechać na drogę wojewódzką siedemset siedemdziesiąt sześć w kierunku centrum Krakowa, no i właśnie między innymi na Proszowice. No i w sumie to tyle z tej krakowskiej obwodnicy. Jeszcze powiem Wam taką ciekawostkę, że od węzła Kraków-Łagiewniki do węzła Kraków-Balice jeden A cztery ma być rozbudowana. Jest y, jeszcze planowa rozbudowana, no i także S pięćdziesiąt dwa od Balice jeden do y, węzła Modlnica. Natomiast trzy pasy istnieją właśnie y, na odcinku Modlnica, Kraków-Mistrzejowice, no i będą oczywiście jeszcze trzy pasy ruchu na S siedem, czyli od węzła Kraków-Mistrzejowice do Kraków-Nowa Huta. Natomiast S siedem od Bieżanowa do Nowej Huty, aktualnie tam są też trzy pasy ruchu, więc planowo cała obwodnica Krakowa będzie miała aż trzy pasy ruchu. To tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik spodobał. Yy, zostawcie suba i lajka, jak Wam teraz to przypominam. No i lajka, no i dzwoneczek, żeby nie omijać dalszych filmów. Dziękuję i do widzenia.